osiemnastu do dwudziestu czterech miesięcy ratusz powinien być zakończony i myślę, że następny problem będzie rozwiązany. Projekt części rozbiórki amfiteatru w Oławie. To, co deklarowałem, więc jesteśmy na ukończeniu dokumentacji na rozbiórkę. Liczymy, że w ciągu najbliższych dwóch tygodni ta dokumentacja będzie i jeszcze chcemy w tym roku rozpocząć prace rozbiórkowe tych części, które stwarzają największe zagrożenie. Mieszkalnego przy ulicy Zacisznej, budynku komunalnego w ramach ustawy o partnerstwie publiczno-prywatnym jest w trakcie. Dwa. Budowa krytej pływalni na podstawie ustawy o koncesjach na roboty budowlane. I trzecia duże przedsięwzięcie to jest też, jest już przygotowany yy, przetarg, jeżeli chodzi o budowę, czyli też według ustawy o partnerstwie publiczno-prywatnym, jeżeli chodzi o budynek socjalny na trzydzieści mieszkań. Ponadto jest w trakcie postępowania budowa boiska sportowego na nawierzchni syntetycznej przy ulicy Sportowej. Tutaj no, troszeczkę się nam przeciąga ze względu na to, że jeden z uczestników postępowania zaskarżył do Urzędu Zamówień Publicznych i na dzień dzisiejszy jeszcze nie mamy wyznaczonego terminu rozprawy w Urzędzie Zamówień Publicznych. Budowa dwóch boisk sportowych w ramach formuły Orlik przy Iwaszkiewicza przy szkole numer osiem. Yy, chyba jest jutro już dzień otwarcia ofert na to zadanie. Zobaczymy, jak to wypadnie. Rozbudowa monitoringu miejskiego, tryb też nieograniczony. Yy, chyba dzisiaj był dniem na otwarcie, na otwarcie ofert. Wpłynęła oferta i myślę po sprawdzeniu, jeżeli będzie wszystko ok, będzie przetarg rozstrzygnięty. A tu o monitoringu mówiąc, to mamy w tej chwili całą centralę, pięć kamer na terenie miasta. Chcemy dodatkowo w tym roku jeszcze zainwestować sześć lub siedem, to w zależności od wysokości, jaka będzie w przetargu określona, czyli myślę, że na koniec roku powinno być jedenaście dwanaście kamer na terenie miasta, w tych najbardziej newralgicznych miejscach. A rok następny o następnych osiem, bo nasza centrala jest dwadzieścia kamer, liczymy, że w przyszłym roku osiągniemy to maksimum, czyli przynajmniej dwadzieścia miejsc będzie skamerowanych na terenie, na terenie miasta. Budowę przystani rzecznej na rzece Odra w Oławie, złożonego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. Czyli wniosek ma już ocenę formalną, merytoryczną i właściwie została już tylko i wyłącznie decyzja zarządu yy, województwa dolnośląskiego, czy za, yy, zarządu marszałkowskiego. W dniu dwudziestego trzeciego października otrzymano informację o dofinansowaniu projektu w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego pod tytułem Wyposażenie Ośrodka Kultury w Oławie w sprzęt informatyczny. Też ten projekt złożyliśmy do Regionalnego Programu Operacyjnego.
Cieszymy się, otrzymaliśmy. Całkowita wartość projektu to jest czterysta czterdzieści trzy tysiące siedemset trzydzieści pięć złotych. Udział dotacji Funduszy Europejskich jest około siedemdziesiąt procent. Beneficjentem oczywiście jest Ośrodek Kultury, czyli myślę, że dobrze to się nam składa i remont Ośrodka Kultury, modernizacja obiektu, pełne wyposażenie, sprzęt, całą sieć komputerową i myślę, że będzie to pomału obiekt, który, na który mieszkańcy nasi zasłużyli. W związku z realizacją projektu budowa łącznika od drogi krajowej dziewięćdziesiąt cztery do, zgodnie z R P O rozpoczęto w dniu szesnastego dziewiątego dwa tysiące dziewiątego, rozstrzygnięto postępowanie o udzielenie zamówienia publicznego na wykonanie narzędzi promocyjnych. Tutaj widzimy, że wymóg instytucji jest taki, że musieliśmy w odrębnym postępowaniu przetargowym wyłonić podmiot, który opracuje program, pewne wszystkie te wymogi promocyjne mówiące o kto finansuje, kto buduje tą drogę, więc wygrała firma z Kalisza za kwotę dwanaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt złotych. Już pewne elementy będą w najbliższym tygodniu, bo taki też jest wymóg, że w ciągu pewnego okresu od rozpoczęcia inwestycji już powinny być tablice mówiące o środkach europejskich, o regionalnym programie operacyjnym, więc w przyszłym tygodniu już pewne elementy tej pracy firmy już będą. Rok dwa tysiące dziewiąty i dwa tysiące dziesiąty, to co jest już na, po decyzjach na dofinansowanie lub to co jest już, mając decyzję formalnie, w formie oceny formalnej i merytorycznej, czeka na tak zwane ostateczne decyzje, to projektów przez nas złożonych jest na kwotę prawie sto sześć milionów złotych. Z tego w pierwszym tym wariancie, jaki myśmy wyliczyli, udział środków zewnętrznych, czyli środków unijnych, będzie to kwota w granicach pięćdziesiąt sześć milionów złotych. To jest dużo, ale też proszę o tym pamiętać, bo zawsze się spotykam w różnych gremiach z pytaniem, czy można jeszcze więcej. Teoretycznie zawsze można, tylko o tym proszę pamiętać, że tą różnicę musimy dopłacić my w jakiś sposób, że jak mówimy o stu sześciu i czy pięćdziesięciu sześciu, czyli tutaj pozostaje pięćdziesiąt milionów, czyli na te lata my wspólnie z naszymi jednostkami, którzy są beneficjentami, będziemy musieli te środki zabezpieczyć. A pamiętajmy, że budżet nasz to jest po stronie dochodów niecałe siedemdziesiąt pięć milionów złotych. Dlatego, ale te wnioski są złożone, jestem przekonany, że nasz pomysł na sfinansowanie tego, na wsparcie tego, czyli tylko podpiszemy decyzję, jest pełna gwarancja zrealizowania tych projektów unijnych.
Trzech przedsiębiorców woławskich uzyskało wsparcie na kwotę ponad dwa miliony sześćset tysięcy złotych. I do tego jeszcze proszę pamiętać o dwóch dużych projektach, jak zostały wdrożone przez szpital powiatowy w Oławie. Jeden projekt przy dotacji około sześciu milionów jest w trakcie realizacji, drugi jeszcze oczekuje na ostatnią ocenę merytoryczną. Jest podmiot zainteresowany wydzierżawieniem tego terenu. Jeżeli wyczerpiemy postępowanie, wydamy decyzję środowiskową, nie będzie żadnych przeciwwskazań, bo tak samo dokonujemy tych zmian, bo i studium zagospodarowania przestrzennego będzie też taki zapis dopuszcza-, dopuszczający taką działalność. Wówczas tą firmą decydujemy się podpisać umowę na dzierżawę tego terenu, żeby przerabiała i gruz, i elementy zielone, i drzewo, wszystkie rzeczy. Co do gruzu, jest to o tyle dobre, że wówczas od razu byśmy rozmawiali o budowanie tego materiału w drogi nieutwardzonej. Także tutaj myślę, jest szansa i byłoby to miejsce, gdzie by wszyscy budujący, dokonujący rozbiórek, czyszczące pewne rzeczy, nie mogli ten materiał odstawić. Co do procedur, w jakich zasadach, na jakich warunkach, jeszcze nie chcę wybiegać, ale chcemy taki podmiot i jest zainteresowany, taki chciałby tu przyjść się ulokować, bo mówi, że sporo się buduje, sporo tych problemów jest z takim materiałem, dlatego też podjęliśmy te działania. To jest teren przy ulicy Rybackiej. Myślę, że nie powinno być to miejsce dla kogokolwiek za bardzo uciążliwe. Dziękuję.